Cześć, tutaj po raz trzeci, znowu w pełnym składzie, napędzani grami, czyli ja, Sebastian, Łukasz oraz Dominik. I znów Rainbow Six Siege.
Cześć.
Cześć wszystkim.
Zaczynamy.
Ty mówisz, jakby już to za karę był ten Rainbow Six Siege.
Bo wiecie, Brysław dalej jest w epoce CSGO, niestety.
No, <laughs> próbujemy go od tego oduczyć, ale no,
Nie chce się otworzyć.
Znaczy, nie mówię, że jestem
ciężko nam idzie.
Nie chce się otworzyć.
w epoce CSGO, ale jednak wolę grać w CS-a.
Ale jak to?
Nie, po prostu jego sprzęt nie pozwala mu grać w lepsze gry.
Znaczy, Rainbow Six też mi się bardzo podoba.
No.
Nie mogę powiedzieć, że nie, ale jednak z takich strzelanek gdzieś mi bardziej CS przypadł do gustu.
No, to może podobnie.
A wy jak uważacie, możecie oczywiście napisać w komentarzu, czy wolicie CS-a, czy wolicie Rainbow Six, a może jeszcze jakąś inną grę. Dajcie nam o tym znać.
I nagle taki spam, nie, że ten co jest to... <laughs> No, to było niezłe.
To albo nie, że my obraziliśmy w ogóle grę,
No, no.
w którą grają miliony ludzi, na której zarabiają.
Nie no, mamy sentyment. Generalnie mamy jakiś tam...
Jasne, ale do 1.6, a nie do... Jeszcze mam sentyment do Brysia.
<laughs>
<laughs>
Ja też. <laughs> Ty.
To jest nasza perełka.
Medialna bestia.
<laughs>
Ej, tutaj też mamy bombę? O Jezu, to oni na pewno tu jadą.
No, a ja ten... A ja tego nie zauważyłem.
Jesteś tutaj też?
Ja jestem tu, gdzie ta... To coś, oto. Ona coś do mnie powiedziała. Uciekam, czekaj, bo ona dziwna jest. Weszli, wchodzą, wchodzą.
Gdzie?
Dołem. Tu, oknem.
Co ty? To nasz był.
To ona wybiegła? Co ona jest? Niepoważna?
Tak.
W ciężkim szoku jest.
A czemu tu... No, w
Ej, gdzie tam, co się
Ty, a
ciężkim szoku, ale...
dzieje?
wiesz, że ty masz niezabarykadowaną ścianę?
Ja?
To tu chodź, Dominik, to robimy tą ścianę.
Ja już nie mam tych przecież.
Nie masz już? Słyszę, słyszę. Ty, co ona jest jakaś nawiedzona chyba, wiesz?
No nie wiem. No <laughs> ale wiesz, w tym szaleństwie jest metoda, no trzeba przyznać, że... Patrz. A tam w ogóle
Tam jest za oknem,
To
można
ja tam
jest...
wchodzić?
namierzyłem.
Tam jest jakiś balkon, czy co to jest? Bo ona tam chodzi?
Nie, ona się na linię spuszcza.
Nie, to nasza, co ty na...
Brysław, nie przy ludziach.
Nie wiem, o czym ten.
Kto oznaczał? Ty jesteś Brysław na kamerach?
Ja oznaczyłem.
No bo tutaj jest gdzieś i ona jest na tym, tak?
Tu jest.
No była, ale już jej tam nie ma, stary, przed sekundą to sprawdziłem.
Tu ona biega przy mnie, ja się jej boję. Uciekam od niej. Drona puścili.
Od Twitcha jeszcze, to jest najgorsze, nie?
Z
Dobra, gdzie jest?
Ale...
której strony? A, dobra, już wiem z której.
Wchodzą?
Tak, tak, wchodzą, chodź.
Gdzie weszli?
Oznacz.
Tam od schodów.
Dobra, widzę.
Zupełnie.
Słyszę gdzieś linę, stary. Słyszałeś linę? Co to było?
Nie wiem, wyszli wszyscy, kurde.
Super. No ale za to rewelacyjna wygrana. I bardzo proszę,
No, powiem...
żebyście tego w życiu nie robili.
Graliśmy tutaj pierwsze skrzypce ewidentnie.
Nie opuszczajcie rozgrywki w trakcie, to jest najgorsze, co można zrobić.
No, psuję Friday i nam i im.
Dobra, lecimy.
To tak jakby wyskoczyć z pędzącego samochodu w trakcie jazdy. No nie opłaca się.
Ale no, ale powiem wam, że statystyki sobie robimy ostatnio w grach, nie?
Mega. Ja na przykład ostatnio w CS-ie rangę straciłem, więc chyba dobrze jest. <laughs> Spadła w dół.
No tak, do przodu, ale w Rainbowle zdecydowanie więcej ostatnio wygranych, no. Co prawda frekwencja przeciwników jest raczej słaba, ale...
Zaś ta gwiazda.
Znalazłem!
Ej, no ale jak my mamy grać, jak ich jest trzech, a nas jest pięciu?
Dobra, ja już cofam.
No bez przesady.
No.
Alright lads, I got the shield.
Aż mi jest... O, dobra, wchodzi ktoś do gry. Aż mi jest przykro ich zabijać.
No. Ale czekaj, ktoś... A, dobra. No tak, tylko że oni weszli, wiesz, i będą dopiero od następnej.
Pięciu weszło. A gdzie jest? Bo... O, 19.
Oni są głównym tym? To jest to samo miejsce, gdzie my mieliśmy?
Nie wiem, ale ja już wszedłem.
Czekaj. Dominik, czekaj, czekaj, czekaj.
No, to jest twój dron?
Nobody's here on the bomb.
Nie.
Come with the defuser down, 15.
Dobra.
Kogo to jest dron?
Nie wiem, no mamy gdzieś Twitch, ale nie wiem gdzie.
15, where you going, man? You're gonna get killed. The bomb right here, there's no one guarding it.
Ja już jestem, jakby co.
Ja też.
No jestem przy A.
Chcesz ich widzi? Ej, czemu nie podkładasz Kto ma bombę? Chodź tutaj,
Uksen.
Ja.
Łukasz, do nas.
One there,
Przebiegnij. No to przebiegnij tu do mnie.
O, stary. No, jestem.
No i podkładaj bombę.
Jak to się podkłada?
No F-em prawdopodobnie, nie?
Dobra, mam. Ty pierwszy raz w życiu podkładam bombę.
No i zaraz...
Dobra.
Odsuń się, bo stoisz mi na celowniku. Kto to?
Ja.
one here, one here.
Ty strzelasz po swoich, mamy.
Odsuń się.
Leży tam! Leży tam!
Gdzie?
No już ten raptor ją dobił.
One on the stairs here. Threw a bomb, watch out.
Chciałem ją zabić.
Widział ktoś ją?
Ona na dół zbiegła.
No i git.
Aha.
Uciekła ze strachu.
A widział... Ale widziałeś ją?
Ja widziałem, jak schodziła na dół.
Ją czy jego w zasadzie chyba.
Ono.
No, dokładnie.
To coś.
Dobra, no to Jagger znowu, nie?
Ale no to jest aż wstyd w to grać.
Ale teraz już będzie spoko, będzie 5 na 5, nie?
5 no. Aha, no faktycznie.
<clears throat> Także teraz się już zaczyna robić równo.
Będzie Bangladesz.
No.
I to leci.
Łoj, my tu nagrywamy, a ja taka nieuczesana.
<laughs>
<laughs>
O, dziwne. Pierwszy raz widzę tu bombę, stary.
No, no.
Widziałeś, Dominik, kiedyś bombę w głównym holu?
Nie. Nie, na parterze z tej strony nigdy. No ale dobra, no zaraz jakoś tu...
Ale już wjechał dron chyba, wiesz?
Już? No już znaleźli.
Tak. Także już jest lipa, jeszcze się nie zaczęło, już jest niedobrze.
Muszę z nią. Ale kiepsko, powiem ci, tutaj ze wszystkich stron. Z holu, z tego głównego wejścia.
Wiesz co, wydaje mi się, że może być to spowodowane tym, że była taka przewaga u nas, nie?
Tak? Myślisz, że im teraz po prostu rzuciło fajnie?
No, myślę, że coś z tym mogło być powiązane. Ej, ale nie opuszczajcie wszyscy tego miejsca, no co wy?
Ale ten kapkan wysoko. Ja jestem tutaj. Brysław, odsuń się od tego.
No to ty się odsuń.
Pomóż mi ktoś na dole.
Nie no, bo stoisz przy tych drzwiach, ja chcę zabarykadować, a...
Brysław, chodź tutaj.
Ja stoję z bombą.
Tyś miał tu o...
No, to jest dobre miejsce.
O, o.
Ty, Brysław, co ty mi tutaj wszedłeś do kibla? Ja tutaj mam. <laughs> No.
Daj mu ten.
Wszyscy to...
Daj mu chwilę samotności.
No właśnie, trochę prywatności.
Ej, gdzie są?
Nie wiem. Czekaj, wchodzę na kamerę.
Tutaj chyba, tutaj. Ty dobrze jadą, co? To strzela?
Ja.
Słyszałeś ich, czy nie? Dobra, do Brysia chyba wpada bomba.
No na kamerach? Na kamerach jest czysto, więc nie wiem jeszcze.
Otworzyli Brysiowi drzwi.
Ta.
Tak?
Ta.
No. Zobacz, Dominik, przy tej bombie B. Czy nie ma drzwi otwartych?
No tu jest wszystko okej, nie?
Ale czy nie otwierają? Ty patrz tą Walkirię, ona jest jakaś...
No nie, na razie.
O! Jest tam ziomek.
Terma i tu górę. Ej, wykryła nam fajnie wszystkich.
Odsuń się, Ukser.
Ej, u góry są. Albo byli. Ktoś tam opuszcza grę strasznie u nich, nie?
Ja nie wierzę.
Ej, dobra ona jest, ale całą zabawę nam odbiera, nie?
No i wszystko co dobre szybko się kończy.
No.
No, dokładnie. Ona strasznie ich skraca, nie? Wszystkich.
Nie daje się pobawić.
No nie, zdecydowanie nie.
Pamiętajcie, nie grajcie z tą osobą. Ona nie chce dać pograć.
<laughs> No, my zostajemy dalej, a tymczasem żegnamy się z wami.
Dzięki wam bardzo, pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach. Cześć.